Hej, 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 tu Konrad fan Lego i dzisiaj sobie zaczniemy nowe miasto. Zapraszam do oglądania. No, ja miałem trochę przerwę, bo szedłem do łazienki, ale tak, czemu rozwaliłem miasto? Bo nie mam co robić. Więc tworzenie nowego miasta to będzie tylko i wyłącznie nagrywanie filmów i na nich robienie czegoś, więc będę miał więcej roboty, bo będę musiał jeszcze wstawić potem i tak dalej. Ja mam trochę rzeczy tutaj do rozwalenia jeszcze na chyba jutro. No bo trochę tutaj tego mam. Zdecydowanie nie zobaczycie tego już w mieście. Zostało oczywiście miasto Ninjago. Tutaj jakiś mój pojemnik z figurkami Ninjago. Pojazd Wrighta nowy. O, muszę go w ogóle odłożyć. Ojejku. Zaczekajcie chwilę, bo chciałbym odłożyć pojazd Wrighta. Aaa, nie zmieści mi się, zmieści, zmieścił się. Super, zmieścił się. Dobra, ja zabieram przy okazji album, bo album mi jest niepotrzebny. Stawiam go tutaj. A w ogóle to ten pojemnik zabieram. Tutaj oczywiście mam segregowanko. I też dzisiaj sobie otworzymy potem tą paczkę. Znaczy ten kartonik, który wziąłem z domu, czyli tam, gdzie ostatnio nagrywałem filmiki. Co najpierw zrobić w tym mieście? Dobre pytanie. Ja bym najpierw wziął jakieś płytki. O, wziąłem jeszcze parę kartoników, ale ja to ja już posegregowałam mniej więcej. I wezmę sobie całkiem sporo niebieskich płytek. Mam tylko dwie tutaj, bo resztę chyba wywiozłem. Tak mi się wydaje. Więc cyk, cyk, cyk. Mam jeszcze parę ulic, ale te są zakopane, więc je wezmę. Ech. Ech. Jak ja tu mam drogi? Zakręt. Myślę, że bardzo przydatne, żeby dać go tutaj.
Drugi zakręt. Nie wiem, czy będzie potrzebny. Takie na pewno nie będą. A reszta to już jest to. Dobra. To już wiem, że muszę iść po jakieś drogi, które mam nieodpłytkowane. Myślę, że ta będzie dobra. Żeby dać tak. No ja tutaj, wiecie, kombinuję na nagraniu. I tą drogę teraz wezmę. O tak. Oj, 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 oj. Cyk, cyk, cyk. Mam tutaj już wszystko. Teraz wezmę dwie proste. Mam tutaj akurat jedną. Czyli ja ją biorę akurat. Cyk. Próbuję ją postawić i udało się. Teraz biorę drugą prostą, ale już w miarę normalną. Ech, ech, ech. Teraz podłączam to. Tak trochę tworzę. O, tutaj niech będzie o tak to podłączone. I teraz... Hmm, co by tu zrobić? Hotelu nie wiem gdzie postawić. Hotel nie wiem gdzie postawić. Hmm, wezmę teraz dwie proste znowu. Ale teraz czymś takim tu. Cyk, tu niech będzie. Nowe miasto się zaczyna. No, mam tutaj jeszcze taką płytkę. Dobra, taka mi wystarczy, żeby ją postawić tutaj. Cyk. Oczywiście jest do dopasowania. Super. I teraz co tutaj zrobić? Hmm, hmm, hmm. Zakręt.
O, i mam własne naklejki. Znowu. Bo ja przywiozłem. Oj, tutaj trochę miasto mi się rozwaliło. Mam nadzieję, że taki filmik z budowania, ostrego budowania, wam się spodoba. Ja jakoś za bardzo nie umiem budować tak super dobrze, a raczej projektować dróg. To jest najgorsze. Tego ja w ogóle nie umiem. Ale teraz muszę tutaj coś znaleźć. Pełen klocek w tych rozwalajkach. Nie, nie da się tutaj nic znaleźć, więc wezmę go po prostu stąd. I cyk. Tutaj to podłączone, tutaj jest jeszcze kolejny taki. Dobra. Zaczekajcie, no mam oczywiście pauzę, ale mi się teraz nie wklikła. Okej, teraz drugiego takiego potrzebuję. Cyk, żeby dać go tutaj. Dobra. Zaczyna to jakoś wyglądać. Teraz. Okej. Tak wyszło. Tutaj myślę, że będzie dobrze, żeby stanął. I teraz wezmę też zieloną płytkę, całkowicie oczywiście. I ją akurat postawię tutaj. Więc teraz muszę tutaj to wziąć. Dlatego tu ją chciałem, bo tutaj jest akurat cypel i wyjście z pierwszego piętra. Na dzisiaj to chyba tyle. A nie, jeszcze nie na tyle dzisiaj, bo mam jeszcze chwilkę, bo dobra. Hmm. Gdzie będą dwa takie, bo idealnie tylu potrzebuję.
O, tak. Biorę tą małą paczuszkę i teraz ją otworzymy razem. Bo tam sobie wziąłem klocki, którymi będę niedługo budował możliwe, że coś. Tutaj jest taki stojak z klocków Lego. Będę nożyce. Nie, muszę podwyższyć stojak. Biorę cztery klocki w takim układzie. Jeden, dwa. Jejku! Padli. O! Teraz będzie dobrze, więc ciach i ciach. Dobra. Okej. Dobra. Znowu o, klocek wysokości. Oj, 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 prawie wyłączyłem nagrywanie. Na pewno wziąłem tutaj bardzo dużo kwadraciaków, czy tego typu rzeczy. Ja teraz sobie biorę garściami i je przesypuję oczywiście do mojego pud... no takiego jakby pudełeczka na to, ale my to sobie wysypiemy i mamy to wszystko. Całe stosy klocków zabrałem, nawet Zejna Airjitzu spoko. Ech. Nie zdążył trafić do pudła. Gdzie jest to pudło moje? Gdzie ono jest? A tam. Ziup! Trafiony. No i tutaj oczywiście mam najróżniejsze klocki, nawet jakieś Ninjago się znalazły. Ja to będę segregował teraz. Ogólnie muszę posegregować trochę w pokoju, bo poogarniać też, bo zrobi się tutaj trochę bałagan. No i widzimy się już jutro. Cześć. Buu!